Dzień dobry moi kochani, dzisiaj będziemy gryźć.
Lizać.
Wąchać!
Tylko nie będziemy tego robić w takiej kolejności, jak powiedzieliśmy, tylko będziemy robić to losowo, będziemy losować sobie karteczki co rundę, a Ola przygotowała dla nas różne ohydne rzeczy, które będzie nam kładła też co rundę. Także subskrybujcie koniecznie kanał, zostawcie lajka, wpadajcie do chłopaków na ich kanały, na ich Instagramy i bez zbędnego przedłużania poprosimy o pierwszy produkt.
Koniecznie. A my już nie musimy losować? Czy pierw produkt i potem losujemy?
No wylosujmy już sobie, jak Ola
Ej, bo...
Dobrze.
idzie z produktem, wylosujmy.
To ja poproszę tam po środku.
Całkiem, całkiem logiczne. O!
O, ja mam polizanie.
Wąchamy!
Ja mam gryz gryzienie. Zawsze otwiera pudełko osoba wąchająca i ona leci pierwsza.
Wąchaj. Ej, to wygląda jak fasolka.
Smacznego!
Tylko to musi być taki potężny list, nie?
Tak polisz to.
Tak to wiesz, tak z wyczuciem. Ono.
To chyba poziom easy na razie, ty. Nic nie czuję.
Ty, to jest jakaś kluska, to nie jest fasolka.
No to jest kluska.
To jest jakaś kluska.
Wkładam tu.
To z elfa jest nogi. Jak ci smakuje? Aha, ty to możesz jeść?
Co to jest?
Kluski, ale one były gotowane w occie.
Nie czuć.
Nie czuć w ogóle tego octu.
Okej.
Smakują totalnie jak normalne kluski takie lane.
<laughs> Jak kluski.
No.
Dobrze, panowie, ja pierwszy teraz losuję. Uwaga, uwaga.
Dobrze, proszę. Ja bym chciał ugryźć teraz, nie?
Ja bym chciał nadal wąchać.
Ja bym chciał ugryźć. No ja mam polisz znowu.
Kurde.
Wąchaj.
Ugryź.
Chcesz się zamienić?
O, chcę się zamienić.
Nie, no nie ma zamian.
Jak to nie?
Dobra.
Nie ma zamian.
No dobra, to nie, to nie zamieniamy się, nie zamieniamy to.
Dobra, to się nie zamienimy.
Bez zamiany jednak.
To co ja tu miałem?
A zapomniałem powiedzieć, osoba, która będzie miała najwięcej gryzień, wygrywa sto złotych.
Dlatego chciałem ugryźć. <laughs>
I odmieniamy się!
To taka dodatkowa zasada, taka gratisowa, dlatego kto ma najgorzej w tym odcinku.
No.
Uwaga, uwaga!
Znowu coś zielonego.
Co to jest?
Dobra, panowie, ja to powącham dla was.
Ja już czuję stąd, co to jest.
Ho, ho, ho.
Ja już czuję stąd, co to jest.
Kto liże finalnie?
Ja gryzę.
Ja.
<laughs> A ty liżesz, ale chyba liżenie gorsze teraz, co?
Proszę, poliż sobie. Chyba lizanie jest gorsze, no.
Chyba lizanie gorsze teraz.
Coś do popicia od razu.
A ty możesz popić tu dookoła.
To daj mi...
Tylko nie możesz od razu, tak po dwudziestu sekundach.
No ty jesteś chory
dwudziestu tak po... tak.
No taka zasada jest!
psychicznie! No jaka...
Na koniec odcinka.
Nie, taka zasada dla każdego teraz, niezależnie od tego, dla każdego, niezależnie co będzie. Nawet jak ja będę miał rybę, to, to tak będzie. A wiecie, że ja nienawidzę ryb, chyba że nie subskrybujecie, to musicie zasubskrybować, żeby żaden content was nie omijał. Wtedy będziecie widzieć, że nie lubię na przykład ryb.
Nie chciałem to polizać.
No tak.
Tak.
Ale nasmarowałeś języczek.
No poliza ładnie.
No. I ugryźć, tak? Ile z tego muszę ugryźć?
Już możesz. O, jak ładnie ugryzł połowę. Możesz wypluć, nie musisz go jeść.
O kurczę, mój nos. Lizanie jest dużo gorsze w tym
Nie no,
Aha,
wypadku.
lizanie, uważam, że lizanie jest gorsze, no.
no.
Bo ja bym chętnie oblizał palce, ale nie chcę ryzykować, nie?
Mega, mega luźne, mega luźne.
Mam jakiś coś.
Jakie...
Imbir zmieszany z wasabi.
No właśnie, imbir z wasabi, tak myślałem.
Dlatego myślałem, że sushi jem.
Ale to smakuje jakieś przeterminowane.
Pan pierwszy.
Ej, to gryzienie mi się wydaje przyjemne. Ja mogę gryźć.
Możesz gryźć?
Mogę gryźć.
Jezus, jak dobrze.
No ja mam gryzienie.
No i polisz. Ej, bo ja mam trzeci raz pod rząd polisz, no.
Ola, ty się nie sugeruj, co my mamy,
No takie życie.
Nie da się.
tak?
Nie, ja mam, ja Brane.
No.
Rikuś już mi pomaga nakładać.
Oho, jak Rikuś pomaga, to będzie albo jakaś karma dla psa, dla kota, albo coś z rybą.
Wow. Ja nie wiem, czy lizanie nie jest ogólnie gorsze niż gryzienie.
Zależy w jakiej sytuacji. Masz powiedzmy jakąś metkę rybną okropną, jakąś smaku. Jak ją ugryziesz, to ci to wszystko zostaje między zębami.
No dobra.
Albo ośmiornicę, jak musisz przegryźć.
Tak.
Ja wącham, ja otwieram, moi drodzy, witam serdecznie.
Prezentuj.
Spójrzcie tylko na to, jest to nowe danie w naszym menu. Jest to mianowicie pasta z dyni.
To jest pasta rybna, ja mam ugryźć, kur...
Wygląda to ładnie, kolor jest ładny.
Ej, ale taka pasta jest bardzo smaczna. Chcesz się wymienić? Ja chętnie ugryzę.
Nie, nie możemy się wymieniać, bo to takie nie ten.
<laughs> Dobrze.
Można jeszcze przed ewentualnie, ale nie już jak przyjdzie.
Nie no, nie no, no, no.
Mmm. Mmm, pięknie pachnie. Piotruś, czy chciałbyś to sobie polizać?
Daj, ja sobie, oczywiście, że ja sobie poliżę to, no proszę, daj mi.
Proszę bardzo, nałóż sobie, no.
Czekaj, bo...
Pawciu, pomogę ci.
Mmm. Mm.
Oe!
Nie miałem wyboru już. Szybki haps, musisz tylko ugryźć.
Tak. Uuu, przyjmie to sobie tak w buźce.
Mmm. Mm.
Ojejciu.
No ale pewnie oczka zmielone tam są w środku tej ryby. Aż tak źle?
Nienawidzę ryby. Nie połknę tego. Mogę to przemielić, ale tego nie połknę.
Idź wypluj.
Ciekawe jak pachnie teraz takie wyplute. To było najłatwiejsze totalnie, nie?
Najlepsze jest to, widzowie, że ja nie wiem skąd ja mam ten wstręt do ryby, bo jakby ja za dzieciaka na przykład jadłem te... Mama miała taką metkę rybną, na przykład.
Mhm.
Uwielbiałem kanapki z tym, no właśnie ja z tym lubiłem.
No to to jest coś takiego.
A od pewnego momentu czuję zapach ryby, to mi po prostu...
Paweł, Paweł.
Pamiętaj, że kubki smakowe człowieka średnio się zmieniają co dwanaście lat.
No.
Paweł, Paweł.
To był paprykarz z łososiem.
Ale to dobre, bardzo smaczne było.
Szczeciński paprykarz.
Y, Ostatnio jak byliśmy w Stanach, moja rodzina zamówiła pizzę i do tego wzięli sobie te takie kółeczka morskie, owoce mo- takie owoce morza, kalmary wzięli.
A, kalmary.
O.
Nie byłem w stanie zjeść pizzy. Otworzyli te kalmary, nie zjadłem pizzy.
Kalmary są zajebiste.
Ale pachniały mi owocami morza i jakby
Kalmary są jeszcze w cieście?
Pyszne są, nie?
a.
Ja lubię w cieście z sosem czosnkowym.
No oczywiście, że tak. Tak, oj.
O, człowieku.
Dziwny jesteś.
Tak, mega.
Wiesz co jest najlepsze? Lubię łowić ryby. I mogę rybę ściągnąć z haczyka. Świeża ryba nie śmierdzi, tak jak przetworzona ryba, już usmażona. A taka jak jest jeszcze świeżutka z wody, to ja ją ładnie o haczyk, wypuszczę ją do wody kulturalnie, bo to rybka niech se pływa.
Takimi targetami, no. Tak, tak.
Tak, tak.
Ale, ale ten...
Dlatego ją łowisz. A kiedy byłeś ostatnio na rybach?
Na odcinku byłem i muszę pójść na odcinku, bo obiecałem widzom. Ja wiem, że wy piszecie czasami, pójdziemy na ryby. Zróbmy tak.
O!
I jak chcę to?
I ja pewnie będę miał polisz. O, ugryź mam!
Polish!
O, to ja mam wąchaj.
Ja tam widziałem jakiegoś donuta, tam, tam było, wyglądał jak donut.
Nie, to był, to, to był jakiś ser chyba, wiesz?
Taki serek, tak, taki serek.
Ser?
Tak.
To jest prawda.
Widzieliśmy to, jak Ola niosła, tak wystawało.
Nie no, donut jak nie, <laughs> tylko serowy.
Mhm, to jest serek.
To wygląda jak ten. W Potworach i Spółkach chyba to jedli. W bajkach do kibla tak wyglądały kostki. Te takie...
Strasznie, strasznie dziwne bajki oglądałeś za dzieci.
Czekaj, czekaj, powiedzieli, czekaj, czekaj. Powiedzieli, że jedli i że kostki do kibla.
To, to są bardzo dziwne bajki, które oglądał Paweł za dzieciństwa.
Tak, no właśnie o to chodzi.
To nie są nasze czasy jeszcze chyba.
One były niebieskie i oni jedli takie kostki i ten. I potem wypluwali to, bo się okazywało.
O czym, o czym, o czym ty mówisz?
Tam, tam w środku są takie jakby umywaleczki do mycia głowy, a w nich o! Mięsusy są!
Ładnie pachnie bardzo. A weź to tak dookoła, tak wokół dziurki, tak.
A to jest jakieś ostre po prostu. To jest serek z jakąś ostrą posypką. Patrz, jaki w środku jest ładny. Spójrz tylko.
Ładny, no.
Ale z zewnątrz musicie polizać.
Ja coś czuję, że Ola go czymś polała.
To miały być hardkorowe rzeczy, to jest...
Nie tylko hardkorowe, niektóre są też miłe.
A, czyli na razie, czyli pozbywamy się wszystkich dobrych i na koniec dobitka, nie?
A na końcu będą złe.
Czym go zalałaś?
Tak?
Niczym.
Ty go zalałeś?
Miłością.
Miłością. Widzisz tą dziurkę?
<laughs>
Ale ostre! O ku...
A to wygląda jak taki y, serek y, do tego. Do rozsmarowywania na kanapki.
No taki jest to.
Weź odsłoń.
A ja czuję jakąś przyprawę w tym, ale nie wiem jaką.
Imbir.
O, ale nie jest tak, takie pikantne. Polisz. Znowu. Ja strasznie lubię lizać, na to wychodzi.
Ja lubię wąchać.
No to zostaje ci ugryźć.
Ja pierdzielę, no bo ja nie wybierałem teraz, tylko sprzątałem.
A to czekaj. Tak.
Wow, to czuć przez tą pokrywkę, panowie. Ale to...
Ja czuję, jakby tam kupa była w środku.
Nie, to takim octem daje. Uwaga, uwaga. A, to nie jest złe.
Dobra, ja mam lizanie. Ej, to...
Ja bym mógł na przykład teraz to polizać.
Ja mam polizanie.
Co to jest?
To jest, moi kochani, ja wam zaraz powiem. To jest Carolina Reaper.
To mi ślina poleciała.
To jest Carolina Reaper?
To jest Carolina Reaper.
Tyle starczy?
Tyle starczy, jak to tak ładnie wyliżesz, to będzie git. Przynieś mleko może, co?
Jest, jest git, jest git, jest chill na razie.
Jest git?
Chcesz mleko?
Nie, jest git, jest git. I dobre to jest generalnie. To jest, to jest dobre, no.
Karolinka jest fajna, jak ją dobrze dodasz do dania. Pół łyżeczki takie.
No jesteś chory!
No pół łyżeczki!
Widziałeś, ile Piotrek polizał?
A miał lisz, a ty masz gryź.
Wiesz, co się z moimi jelitami będzie działo?
To dzisiaj tylko.
One dzisiaj będą tor wyścigowy sobie urządzać.
A to znaczy, że się wyprostują w miarę akurat.
No dobra, no masz z dwóch stron, ale muszę ją tak wziąć tak.
Całą, no i tak wyciągnąć czyściutką łyżkę.
No jesteś... To, to jest polizanie, a nie ugryzienie,
Ej, tak ją...
Ty masz ugryzienie, no ale
no!
Ustami ją tak.
jak chcesz to ugryźć inaczej? Łyżkę nie odgryziesz.
No odgryzę właśnie z metalem, cało połknę.
Wodą jak popijesz, będzie jeszcze gorzej, stary.
No. Nie, to jest, jest w miarę luz. Jest takie przyjemne. Nie jest źle.
I co, aż tak źle?
Mhm.
A ja bym tak se smaknął, tak dla doświadczenia.
Nie, ale to nie jest złe. Takie przyjemne jest.
Jest zmieszane z tabasco twoim.
Ej, to jest dobre. To jest dobre, jakby sobie tak...
Jest dobre. Na przykład na pizzę bym sobie...
W sensie jest, o, jest ostre.
Jest ostre.
Jest ostre ta miłeczka. Fajna mieszanka. Taka do grilla na przykład.
Chcesz pierwszy? Czy może znowu podrzut robisz?
Mogę zrobić podrzut.
Mnie język pali.
Boże, podrzut robisz.
Wiesz.
Ugryź! Nie wiem, czemu się cieszę akurat, że mam ugryź.
Wąchaj!
Co to jest?
To jest kisiel.
Zatoki mam przeczyszczone. Oj, normalnie zatoki czyści, przysięgam!
To, że... Ja sobie wezmę łyżeczkę w takim razie już.
Ej, ale z tej strony to ładnie pachnie.
Ale tak czyści zatoki, stary, jakby wypala wszystko.
Ja nie czuję.
Ale powąchaj sobie najpierw.
Mogę powąchać też?
<laughs> Jak, jak to daje w nos?
O, <laughs> mocne!
O!
Co to jest?
To jest kisiel. Nie, no to jest zwykły kisiel, tam jest wlany.
Ale z czymś.
Z amolem, mówię ci.
A co to jest amol?
No to takie, to jest taki, takie ziołowe coś.
Nie jest to samol?
Moja mama to zawsze smarowała na głowę, jak było się mało.
Tak.
Mi się amol tylko kojarzy z muzyką.
<laughs> No bo tam macie.
No C-dur, B-dur, amol.
Tak, amol.
Dziwne, takie mega nienaturalne.
Muszę też zrobić sobie
Serce.
Strasznie dziwne to w smaku jest, ale nie jest złe, jest po prostu takie dziwne. Co to jest, stary?
On...
kisiel truskawkowy.
Nie może nie jedz tego dalej.
Czuję.
Połowa to jest woda, połowa to jest ocet i jeszcze syrop klonowy i jeszcze jakieś inne rzeczy z lodówki.
Jakoś ten.
Nie czuć w tym w ogóle octu, w sensie czuć, że to jest jakieś takie dziwne, ale nie czuć w tym octu.
Nie no. Jest takie troszkę inne, ale ja bym zjadł cały kubek bez
No.
Pamiętaj, że ocet paruje, nie?
problemu.
Ja myślałam, że to będzie niedobre.
Wyparować.
To ja poproszę więcej takich, jak będę gryźć, bo to łatwa kasa.
Losujecie?
Przynieś, wtedy wylosujemy.
Ale dobrze, to możemy wylosować i nie mówić.
Tak, wylosujemy, ale ci nie mówimy.
Nie musi wiedzieć, nie musi wiedzieć, no.
Nie, no powiedzcie.
Nie, bo ty mi rybę chcesz celowo przynieść. Ugryź.
Ugryź.
Ugryźć.
Widziałem, co to jest.
Widziałeś?
Widziałem.
Ja nie chcę!
Ja słyszę po psach, co to jest.
Nie! Nie! Nie mów, proszę, nie!
Masz w domu zwierzaczki jakieś? Masz, nie?
No mam psa i węża i modliszkę i...
A kota nie masz.
Nie, proszę, nie!
Nie.
To będzie albo karma dla psa, albo dla kota. Ja wącham. E, wyglądał jak taki tandetny gulasz z daleka. Czyli karma dla psa albo kota.
A to jest dla kota czy dla psa?
Ale kogo wolisz?
A chciałbym coś dla mnie!
Widzisz go?
Syn może polizać za mnie.
Dobrze, panowie, ja to dla was powącham.
Twoje, o Boże.
No to ty raczej luz, nie?
Nie no, wąchanie też wcale nie, przynajmniej dla mnie nie jest takie przyjemne.
To, to nie jest karma dla psa, to jest dla kota. Ale patrzcie, jakie tu są takie bobeczki fajne.
Weź cicho!
Galareteczce takiej fajnej.
A co to za chrupki tutaj? To jakieś...
Koty lubią mieć myszy, to są mysie bobki.
Ty masz mysio w głowie. Mysi sprzęt ty masz pomiędzy nogami.
Powiem wam tak, jeżeli coś je pies i kot, to człowiek zje to tym bardziej, bo koty i psy są bardziej delikatne od nas.
Tak, tak, dlatego ja codziennie po obiedzie wpierdzielam kości, nie? Jakby ja zawsze jak zjem kurczaka, to sobie kość na zagryzkę biorę. Jest je, to ja mówię, co ja nie dam rady, nie? Jak do K F C mówię, to ja tylko chcę kość. Ja kość w panierce zamawiam, nie? W K F C.
Tylko musi tak wiesz, żeby mięsko ci zostało na tym języczku, żeby to tak...
No jesteś chory!
Jak my ci z paprykarzem kolejnym razem tak zrobimy, to...
Tak!
No i na wszystko jeszcze mi to zrzuciłeś na moje.
Nie no, tu masz takie nie ten.
Uważaj, bo ja na jakiegoś pazura trafiłem.
A weź tego tak, tego bobka przegryź tak go na pół.
Ale będzie żyk.
Ale mu się złamało. Ej, ale ja na przykład jadłem jakieś smakołyki dla psa i one są dobre.
Ty bobek.
To pół biedy, nie?
To jest ten, zimne nóżki to są, stary.
No, bardzo zimne te są, wyjątkowo zimne.
Nie, ale możesz tak chwilę, nie musisz tego jeść, nie?
Ty wziąłeś całą mięcho, weź jeszcze go.
Tak śmierdzi.
Sama myśl cię tutaj dobija, nie?
Tak, fuck.
Sam, sam fakt, że to jakby kot je.
Ja mamy ten smak w buzi jeszcze.
Dobrze, panowie, to wylosujmy może już kolejne.
Ola, nie sugeruj się, ja chcę wąchać, ja chcę wąchać.
Pokaż. Trzymaj. Ale nie patrz.
Nie patrzę.
Jak myślisz, gdzie jest ugryź?
Tutaj.
Nie, to jest polisz. A jaki smak był tamtej kociej karmy?
Królik w galaret.
A ty nie masz królika w domu przypadkiem?
Mam.
<laughs> No to właśnie zjadłeś jego, no.
Właśnie zjadłem galaretkę z niego. Ja i tak nie lubię tego królika, więc...
To jest płyn do mycia naczyń?
Jak to k*** na całe mieszkanie!
Pomielone chrząstki kurczaka.
Mhm. Gdzie mamy tą miskę do żyga? Nie ma co ukrywać, nie wygląda najsmaczniej.
Ja to sztachnę, żeby wam tak mniej więcej powiedzieć.
Keczupem.
Ryba. Przecież to...
Ale to śmierdzi.
Teraz to nie daje taką konkretną rybą, a jak się sztachniesz tym, to to daje rybą.
Nie, no, z daleka nie.
Odżywiłeś się.
Jeszcze ci to wcisnął, stary! To co mu spadło, wcisnął ci w środek!
Nie, tu jest, tu jest to, co spadło.
Nie, tu ci spadło, to całe!
Nie, no to zjesz se ze mną. W zapachu jest gorsze niż w
Pachnie jak...
Nie w
smaku.
Pachnie, pachnie jak yy, tuńczyk.
smaku, no.
Powiem tak, to nie jest jedna rzecz, to jest mieszanka.
No zauważyliśmy.
Widać. Bo ja widzę na przykład płyn tutaj jakiś jest Ludwik wlany trochę.
Do naczyń. Ludwik. Nie, ale w zapachu jest dużo gorsze niż w smaku. Smakuje ci? Okej, dla Piotrka mamy obiad na dzisiaj już.
Okej.
Hmm, nie jest złe w sumie. Nie.
Co to?
To jest tak, już wam mówię dokładnie.
Ja ci powiem.
Jak zgadniesz, to dodatkowe dwie dyszki masz. Wszystkie składniki, co tam są.
Wszystko.
Poczekaj, mięso.
Trzy są.
On to je dalej, żeby dwie dychy zarobić. Stary, to jest chore.
Ja, ale to nie jest niedobre generalnie.
No dobra, załóżmy, że to jest ryba, mogę ci zaliczyć. A co tam jeszcze jest, mój drogi przyjacielu?
Ten sos to smakuje jak sos od spaghetti akurat.
Da, to jest bolones od tego.
Bolones, stary, to jest bolones po prostu z tuńczykiem.
No bo to nie jest nic pikantnego. Nie, no nie jestem w stanie powiedzieć.
Będziesz wiedział.
Upewnij się, stary, weź, smachnij se.
Tak, będziesz, wie będziesz wiedział.
Nie, no nie powiem.
Ketchup?
Nie, to nie jest ketchup.
Nie, to jest ketchup.
Aleksandro, oświecisz nas?
Pulpety w sosie pomidorowym, kiełbasa biała i wątróbki dorszowe.
Z tym bolonezem ci nawet poszło.
Na kawałek mięsa. No, no bo tak...
Z pulpety w sosie pomidorowym.
Ale, bo wiesz, jak taki sam sos weźmiesz, pulpetu bym nie zgadł. Ja bym...
Śmierdzi i wygląda gorzej na pewno niż smakuje.
Tak.
Losujcie, bo ja bym chciała wiedzieć, co to
A to nie jest nic złego.
No co ty byś chciała wiedzieć?
Ale to jest nie fair, że ty ustawiasz to.
Dobra. Stabilnie. <laughs> Content.
Co jest?
Ja mam wąchaj.
Ja mam wąchaj.
Ja mam polisz.
Uwaga.
O ja pier... Wąchaj to, szybko.
To są chipsy ze skóry ryby. Ja to kiedyś jadłem takie coś. I to nie jest, to jest najgorsza rzecz, jaką jadłem w życiu. Jak kiedyś jadłem na streamie i się zżygałem na streamie też. <laughs> Także mogę...
Super! Ale to jest, śmierdzi!
Co ty gadasz? Super pachną takie rybki, no powąchaj.
Ja powiem tak, to się źle dla ciebie skończy.
Wyglądają jak płaszczki trochę, stary.
O. Trochę tak. No, o, ułożyłem ładnie, proszę bardzo. Hej, mordo. Nie rzygaj na mnie, dobra?
A co to jest za rybka? Zobaczmy. Hmm, jakiś taki, może...
Pstrąg jakiś.
No, taki tęczowy, widzisz, bo to takie, nie?
To jest jakaś szprota.
Ta szprota.
Szprotka, nie. <laughs> Mmm, jak będziesz to gryźć, to życzę ci smacznego, bo lizanie wcale nie było takie dobre. Jakbyś wziął na łyżeczkę sól i jakąś, jakimś sosem rybnym polał.
Dawaj, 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 dawaj!
Ale duży gryz, duży gryz, duży gryz! O tak, mocno. No musisz odgryźć.
Ugryź!
Musisz postarać.
Rozszarp!
Jak reksio szynkę!
No dawaj, o, dobrze, z ogonkiem.
O tak! Dawaj wszystko, pomyka! Ale tak się podelektuj tym, wiesz, pogryź sobie z, z smakiem. Blisko to nie.
Czuję się, jakbym zjadł całe morze. To było lepsze niż ugryzienie chyba jakiejś szprotki czy coś takiego dla mnie.
Nie, to... No ale szprotka ma inną konsystencję, nie? Szprotka się tak rozpada, a tutaj...
Tak, bo to było suche. To było suche, dzięki temu ja poczułem ten smak, ale jak to wyplułem, to to mi nie zostało w buzi.
To tego nie ma. No, a szprotka faktycznie...
A szprota jak ci wejdzie między zęby, to ci później przez kilka godzin to czujesz.
Najładniejszy chips, jaki w życiu widziałem.
No, taki z ogonkiem, nie?
Nie, no,
Lejsów z
No.
tak.
ogonkami nie robią.
Lejsów z ogonkami nie robią.
No, dziwna sprawa. Powinni takie rzeczy na Sweet Planet mieć. Posiłek przybył.
No bierz już!
No poczekaj, bo on losuje, nie pośpieszaj go. Człowiek nie może się śpieszyć. Poczekaj, ja też po...
Widzisz? I tyle czasu, ale dobrze wyszło.
Poczekaj, bo ja muszę wy... Nie! <laughs> Nie, no ja bo jeszcze poszukam.
Ja mam polisz.
Ja jeszcze, ja jeszcze poszukam, poczekaj. Może będzie wąchaj. Kurczę.
A, to jest... Yy...
Mielonka jakaś.
Tak, to...
To jest mielonka, ale to nawet nie jest... To jest z tego, z jakiegoś takiego, wiesz, takiego...
Wygląda z jakiegoś bizona, nie?
No, <laughs> coś takiego.
Mhm.
To może być jakiś na przykład p bizona, czy coś takiego.
Coś takiego. No ja z chęcią, nie? Pozwolę. <laughs> Wiem.
Jądra też się je byka je na przykład.
Wąchaj. I powiedz, czy to jądra byka?
O kurde.
Może jakieś serduszko? Nie, to jak serduszko to nie te.
Ale wysoko.
Aż tak?
Zapach wysoko.
Ja też chcę powąchać. Ja to będę jadł.
No.
Z mocny jest.
Mocny jest zapach.
<laughs>
Ale sobie nakładasz na język to.
Poznajesz smak?
Nigdy tego nie jadłem. Nie, nie, niedobre.
Okej.
Takie jest niedobre, ale ma coś w sobie, stary.
A ciężko to idzie.
To jest strasznie tłuste.
Co to jest?
Salceson.
Co? No.
Salceson po prostu. Ale są ludzie, którzy jedzą to z przyjemnością, nie?
Mówiłem, że takie... Ale...
Tylko to był taki najtańszy salceson, jaki dało się
No.
Ludzie, którzy jedzą to z przyjemnością, to nie są ludzie.
znaleźć.
To tyle?
Nie wiem, dla mnie to był najbardziej obrzydliwy dzisiaj odcinek.
Nie, mi się wydaje, że ośmiornica chyba była najgorsza taką rzeczą, jak robiliśmy na tych filmach.
Ale byłem na, na nagrywkach na ośmiornicy i nie obrzydziła mnie aż tak jak to, co było dzisiaj. Nie wiem czemu. Okej.
A wiesz co, może też przez to, że nie nagrywamy już takich filmów?
To prawda.
Ale też nie było nigdy takiej sytuacji, żebyśmy nagrywali jeden po drugim, w sensie blisko siebie.
Ale wiesz, nagrywamy gdzieś te challenge różne przy sobie nagrywaliśmy, a teraz nie nagrywamy tych challenge, może dlatego. Ja też się odzwyczaiłem od tych challenge, nie?
Bo mega mnie to dzisiaj obrzydziło wszystko, naprawdę.
No.
Ja po prostu takie gówno jem na co dzień, więc dla mnie to było... <laughs> Dla... Ja się czuję jak w domu, nie?
Widzowie, subskrybujcie kanał, stawcie lajka, jeżeli chcecie więcej filmów tego typu, trzymajcie się, niebawem się widzimy. Pa, pa, cześć, cześć, cześć.
Nalazka. Tłuste to było.
Dobra. Dawaj ten salcesonik sopier.